Wzrost częstotliwości ekstremalnych zjawisk pogodowych w ostatnich latach doprowadził również do wzrostu zrzutu ścieków w krajach rozwiniętych. W 2023 roku mieliśmy w Europie do czynienia z szeregiem gwałtownych burz, powodzi i osunięć gruntu. Wszystkie te zdarzenia miały również wpływ na infrastrukturę wodno-kanalizacyjną, powodując szereg awarii i podtopień, ale również zachwianie równowagi procesów oczyszczania wody i ścieków. Przedostawanie się do środowiska nieoczyszczonych ścieków lub oczyszczonych w stopniu niewystarczającym to nie tylko zagrożenie chemiczne, ale również zagrożenie mikroorganizmami patogennymi. Dodatkowo podnoszenie się poziomu mórz i oceanów powoduje infiltrację wód gruntowych do kanałów ściekowych. Wnikanie wody słonej w głąb lądu powoduje korozję stali i betonu, które są wszechobecne w infrastrukturze wodno-kanalizacyjnej. Badacze szacują, że korozja betonu to jedno z głównych zagrożeń dla infrastruktury wodno-kanalizacyjnej na terenach przybrzeżnych, które coraz silniej będą odczuwać skutki zmiany klimatu.